Witam Państwa. Skoro jesteście na naszej stronie internetowej, to zapewne interesujecie się Instytutem Filozofii i Socjologii na Uniwersytecie Pedagogicznym. Pozwólcie Państwo, że opowiem coś o naszych studiach. Być może chcecie podjąć u nas studia. Kończy się ten rok akademicki dosyć nietypowy, trudny. Niestety zajęcia nie odbywały się na żywo, nie odbywały się stacjonarnie, tylko przez internet. Ale wydaje mi się, że udało nam się te trudności przekuć w pewnego rodzaju sukces. Te wady udało się zamienić na zalety. Dzięki temu, że nie wiązały nas żadne ograniczenia przestrzenne, mogliśmy w czasie zajęć łączyć się tak naprawdę z dowolnym zakątkiem świata. Tutaj ograniczeniem była tylko różnica czasu. I zaprosiliśmy do współpracy na studiach uzupełniających magisterskich z filozofii profesorów z bardzo różnych uniwersytetów. Podjęliśmy współpracę między innymi z Bostonem, Nottingham, Warszawą, Krakowem. Studenci zajmowali się filozofią Richarda Kearneya, współczesnego irlandzkiego, amerykańskiego filozofa. I na ostatnim seminarium, po takim gruntownym przygotowaniu, połączyliśmy się na żywo z Richardem Kearneyem i w bardzo ciekawej dyskusji no, porozmawialiśmy o tych wszystkich ważnych kwestiach, które on porusza w swoich pracach, tych pracach, które dyskutowaliśmy wcześniej na seminarium. W drugim semestrze z kolei studenci filozofii przygotowywali się do tego, żeby na koniec kursu odbyć takie indywidualne rozmowy właśnie z profesorem Agatą Bielik-Robson z Nottingham, czy z profesorem Pawłem Śpiewakiem w Warszawie, czy z profesorem Jackiem Filkiem w Krakowie. I te rozmowy miały postać takiego pogłębionego wywiadu prasowego, który teraz jest opracowywany, redagowany. Już niebawem te teksty nabiorą ostatecznego kształtu i mamy nadzieję, że uda nam się je na Uniwersytecie Pedagogicznym opublikować. Będzie to dokumentacja naszej pracy na seminarium. A zatem, jak widzicie Państwo, dużo ciekawych rzeczy dzieje się w naszym instytucie. Naprawdę warto jest podjąć studia. Myślę, że jeżeli zrobicie to Państwo, nie będziecie się nudzić. Zapraszam wszystkich bardzo gorąco. Mam nadzieję, że już niebawem zobaczymy się wszyscy na żywo w nowym roku akademickim. Do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich.